Czy coś jeszcze Państwo sobie życzą?
Ale ekstremalne wejście. Zobaczymy z góry, czy w ogóle ktoś na plaży jest, czy warto iść dzisiaj na plażę.
O! Gąski i latarnia, dzieciaki.
Gąski, a w tle latarnie widać. Trzecia pod względem wysokości latarnia w Polsce.
Super!
<laughs> Wszyscy szczęśliwi, mam nadzieję, że wy widzowie również, że podobają wam się nasze wycieczki.
Poka, poka.
Bardzo! A jeśli tak, to
To zostawcie stopę w górę.
stopę w górę, nie! Łapkę w górę, Kacper. Wjeżdżamy na parking. Płatność 4 zł godzina.
W namiocie.
Można normalną cenę dać za parking, nie jak w Kołobrzegu, 20 zł za godzinę i każdą rozpoczętą. No i właśnie. Szanujemy, wjeżdżamy, korzystamy. Parking przy latarni w Gąskach. I od razu tutaj idziemy. I tam, nie wiem czy widzicie, drzewo teraz zasłania. Jest latarnia. Także parking znajduje się bardzo blisko. I w dobrej bardzo cenie uważam. Idziemy kupić bileciki na latarnię.
No wysoka, nie? No na takie jeszcze wysokiej nie byliśmy.
Coś koło 50 metrów, nie?
50, no.
Raz 49, raz 50.
Napiszę tutaj pod filmem.
A i będziemy liczyć, ile schodów ma.
A liczcie. Ja sobie sprawdziłem, nie muszę liczyć.
Ty licz, Kacper. Ale ja sprawdzę, czy dobrze jest podane.
Ty sprawdź cenę na latarnię.
Latarnia Gąski. I proszę, latarnia morska Gąski. Zbudowano w 1878 roku. Wieży nadano kształt okrągły. W czasie działań wojennych latarnia w Gąskach nie ucierpiała mocno. Nieznacznemu uszkodzeniu uległo tylko urządzenie optyczne. Latarnię ponownie uruchomiono w 1948 roku. I bilecik na latarnię kosztuje 15 zł, osoba dorosła, dziecko ulgowe 10 zł. Kolejka na latarnię się nie kończy. Niedawno tam staliśmy, a już jesteśmy przy drzwiach, także szybko.
No, szybko idzie.
Dzieci szczęśliwe, że będą mogły pokonać tyle schodów. Piotruś.
Zobaczymy z góry, czy w ogóle ktoś na plaży jest, czy warto iść dzisiaj na plażę.
O, też. No, poręczy się dzieciaki, złapcie.
Tu po tej stronie.
I ruszamy.
20 już jest.
A ty cwaniaku.
Napisane jest?
Tak, 20 schodów, nie wiem, czy będzie widać. Chodź, Kasperku, za rączkę tutaj.
4, 105. Nie, już na
Jak cię nogi bolą? Ile ty masz lat, dziewczynko, że cię nogi bolą? Tu już jest 40 stopień. Jeszcze prawie 5 razy tyle. 50 Natka. Zmęczeni już jesteście? Bo nasze dzieci bardzo. 100 schodów za nami. Taki widok.
Nie. 110.
Już 110. I zobaczymy, jaki widok. 110 i drzewo.
Widać może?
130 i taki widok. 140 i taki widok. 150 i morze. Jest. Naprawdę.
Wow.
Także na 150 stopniu w okienku już widać morze. 170
O, widać kogoś działkę.
i widok na gąski. Czekamy, bo tutaj zrobił się zator. Czekamy, Kacperku.
Drabina jeszcze, no.
Damy radę, Kacper?
A, tutaj luz już jest.
O, i morze.
Ja tam już nie wchodzę.
Co?
Ja tam już nie wchodzę.
Wchodzisz, wchodzisz.
Asekuruj ją, Piotruś.
Dobrze, ja za nią idę.
Nie popycham cię, trzymam.
Ale ekstremalne wejście.
O. Chcesz podejść do barierki, czy nie?
Jedyna.
Kasperek nie.
O, widać samochód, Kasper.
O, Kasper, nasz samochód widać tam. Chodź, na morze popatrzymy tam. Tu z boku, chcesz przy ścianie.
To chodź w tą stronę.
No to chodź w tą stronę.
Będziemy do ogrodzie dziś chodzimy.
Natalka przy tacie.
Ulek tam!
Ungewohnt hoch zu sein.
Nie wiem jak tobie to, ale mi się to bardzo podoba. Muszę na chwilę aparat ściągnąć.
No i są na plaży.
I chodzimy.
Jak Kacper? Boisz się trochę?
No w takim miejscu nie, no jest, wiesz.
No tyle ludzi tu weszło, to chyba bezpiecznie.
No. Chodzimy. O, tam sobie na deskach pływają.
Tu akurat po tej stronie nie wieje.
Nie są widziana. Te małe ludziki są. Ja nie wiem, gdzie oni są.
Natka się nie boisz tak bardzo chyba jak Kacper.
Boję. Nie wiem. Mi się nogi trzęsą. Czemu? No nie wiem.
Będę pierwsza schodzić, dobrze, Kasperku?
No to schodzimy z wieży. Nie z wieży, z
Żeby cię
Bo się
latarni.
asekurować.
boimy.
Boisz się? Nie bój się. Do góry nie polecisz.
Tutaj po stopniach. O, mama będzie pierwsza, będzie cię asekurować, dobrze?
A, bo tu kolejka jeszcze jest.
Na spokojnie.
I zejście ekstremalne ponownie. Proponuję tyłem schodzić.
Chodź, Kasperku.
Czemu?
Tyłem lepiej ci będzie, tak jakbyś wchodziła.
Patrz na mnie.
Odwróć się tyłem i schodź. Będzie bezpiecznie, wiesz?
No tyłem się obróć.
Lepiej tyłem.
O, i teraz schodź. Mama cię asekuruje. Nóżka w dół. Super, już prawie jesteś na dole. A jeszcze jedno.
Nie, już luźniej.
Dałeś radę, Kasper i Natka. Jestem z was dumna. Też mi się krócej wchodziło.
No, bardziej nogi bolą przy schodzeniu, nie? Niż przy wchodzeniu. O, i doszliśmy na dół. O, na dole cieplej.
No. I jak? Mimo wszystko fajnie było, mimo lęku? Co? No powiedz.
4 gwiazdki smutności, jedna gwiazdka szczęśliwości.
Co?
4 gwiazdki smutności, jedna gwiazdka szczęśliwości.
Aha, a ty, Natka?
Bałam się.
Bałaś się. No dobrze, tylko głupi się nie boi.
Dokładnie.
Idziemy magnesy zobaczyć. Po 8 zł.
A, tu są karty, magnesy po 8, po 10.
I co? Bierzemy jakiś z latarnią, tak? Czy nie?
No wypadałoby.
No to tutaj wybieraj.
Kasperek taką wybrał, taki. No już mamy. Co tam macie?
<laughs> Widzę cię.
Miejsce długo czekali.
Dzisiaj obiad.
Takie jak wczoraj.
Taki jak wczoraj. Dzieci polubiły pizzę.
Ale w domu.
Mhm.
Tortilla z czym?
Alla Monika.
Alla Monika, ze wszystkim, co się nawinie. Także smacznego, widzowie, jeśli też jecie. Czy coś jeszcze Państwo sobie życzą?
Dziękuję za papier, ale jeszcze soda.
Smakowało? Dobrze, soku, tak? Dolać? Do rachunku doliczyć? Dobrze. Czy taki może być?
Mhm. Mhm.
Dla Pana? Dobrze. Proszę bardzo. Tutaj.
A obsługę macie?
Ale więcej tego.
Serwetki na najwyższym poziomie, specjalne dla dzieci z misiem, o, niedźwiadkiem.
Ale proszę jeszcze, bo to jest za mało.
A tutaj mamy co?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy jeszcze coś mogę służyć Państwu? Pana Piotra może coś jeszcze dołożyć. Jest wędlinka, miks sałat. Życzy Pan sobie coś jeszcze?
Nie, dziękuję, już mam pełny brzuszek.
Pełny brzuszek. No to do widzenia.
Super. Gdzie macie dinozaury?
Tutaj. Niebieskie jest moje, natkie jest żółte.
To z takich małych jajeczek dinozaury będą?
No?
Kiedy?
Nie wiem.
<laughs> A do końca wakacji się wyklują?
Na pewno.
A to trzeba może je, nie wiem, na oknie albo gdzieś, żeby światło miały?
A no w sumie.
A kto będzie je później karmił? Do domu je zabierasz, czy ja?
Nie, no oddamy do zoo.
A, no w sumie tak. Także zoo się powiększy.
Nie. Nie.